Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Koziorożca. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj dla Was nagrać horoskop na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku. Moi drodzy, przede wszystkim to przychodzę do Was z gratulacjami, dlatego że w tym miesiącu to właśnie Wy wygraliście horoskop rozszerzony. Bardzo się cieszę, dlatego że zawsze byłyście, drogie koziorożce, na drugim miejscu, zawsze troszkę brakowało, no ale na wrzesień los łaskawy i będziecie mieli bardzo fajny, myślę, rozszerzony horoskop, w którym będzie praca, finanse, nauka, egzaminy, uczucia, relacje międzyludzkie, rodzinne, wyjazdy, zdrowie, ostrzeżenie, a kartę rady wyciągnę dla Was z przesłań anielskich. Także, moi drodzy, oglądajcie horoskop do końca. Zobaczymy, co chcą Wam przekazać anioły na miesiąc wrzesień. Moi drodzy, to pogratulowałem już. Jeszcze tak, jeżeli chcecie na następny miesiąc również otrzymać czytanie rozszerzone, to pamiętajcie o pozostawieniu łapki w górę. Jeżeli jesteś nową osobą na kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji, abyś był, była ze wszystkim na bieżąco. Jeżeli ktoś z Was chciałby skontaktować się ze mną indywidualnie, to w opisie tego filmu znajdziecie link do portalu Tip and Donation, na którym możecie zadawać mi pytania, na którym mogę Wam powróżyć, oraz mojego maila. Także to możecie znaleźć w opisie filmu. Pamiętajcie, że horoskop jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Dobrze, już się nagadałem, to teraz zobaczmy ten horoskop. Tu będziemy potrzebowali siedem kart. Po kolei. Horoskop rozszerzony dla osób spod znaku Koziorożca na wrzesień dwa tysiące dwudziestego. Praca i finanse. Nauka i egzaminy. Uczucia. Relacje międzyludzkie i rodzinne. Wyjazdy. Zdrowie i ostrzeżenie. Już kartę rady wyciągniemy na koniec z przesłań aniołów. No to patrzymy. Mamy siedem kart. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jest. Dobrze. Więc zaczynamy. Finanse i praca.
Wow, bardzo dobrze. Moi drodzy, macie ładną kartę w porównaniu do innych znaków zodiaku, gdyż powiem Wam szczerze, że energetycznie jest dość y, ciężki czas pokazany na wrzesień, na tą pracę i finanse dla innych znaków zodiaku. Dla Was jest fajna energia. Rozdzielmy to sobie na osoby szukające pracy i na osoby pracujące. Jeżeli jesteś koziorożcem szukającym pracy, to jak najbardziej we wrześniu masz bardzo dużą szansę na to, aby znaleźć nową pracę. Z czym może być związana ta praca? Ta praca może być związana z przemieszczaniem się, szeroko pojętym, oraz praca związana z internetem, poprzez internet. Takie coś też się tutaj, moi drodzy, pokazuje. Bardzo dobry czas na ruszenie do przodu, szczególnie dla osób, które już od dłuższego czasu nie posiadają pracy, to we wrześniu będziecie mieli świetny moment, świetną okazję na to, aby otrzymać nową pracę. Jeżeli chodzi o koziorożce pracujące, to jak najbardziej. Bardzo dobry miesiąc dla Was pod względem pracy. Mam tutaj pokazane, że możecie ruszyć naprzód ze sprawami, z którymi wcześniej staliście w miejscu, których nie mogliście, nie potrafiliście przeskoczyć. W miesiącu wrześniu jak najbardziej będziecie mogli to zrobić. Również jeżeli ktoś z Was planuje jakiś wyjazd zawodowy, to we wrześniu też może być taka okazja, a jeżeli nie fizyczny wyjazd, to jakieś rozmowy czy też plany związane z wyjazdem. Jeżeli chodzi o sferę finansową dla koziorożców, to mam pokazane, że finanse powinny być naprawdę dobre dla Was na miesiąc wrzesień. Mam tutaj energię przychodzącą, jakieś pieniądze do Was przychodzą. Również co niektórzy mogą, tak jak wcześniej wspomniałem, za pieniędzmi gdzieś wyjeżdżać. Tak czy inaczej, energia jest bardzo ładna. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy naukę i egzaminy, czyli osoby, które będą się kształciły, czy też będą zdawały jakieś egzaminy. Być może wasze dziecko jest spod znaku koziorożca, jesteście ciekawi, jak zacznie rok szkolny we wrześniu. No, zobaczmy. No widzicie, oby tak dalej, moi drodzy. Na razie macie same przepiękne karty. Jeżeli chodzi o naukę i egzaminy, jak najbardziej wszystko we wrześniu powinno iść po waszej myśli. Jeżeli ktoś z was zdawałby jakiś egzamin we wrześniu, to nie mam wątpliwości, że ten egzamin zdacie, gdyż macie już wiedzę, macie doświadczenie i predyspozycję do tego, aby ten egzamin zdać. Jeżeli ktoś chciałby się doszkalać, zdobywać wiedzę, to jak najbardziej również jest pokazane, że już dojrzeliście do nauczenia się czegoś, przed czym wcześniej nie byliście pewni, do czego wcześniej po prostu wewnętrznie nie byliście przygotowani, to we wrześniu będziecie na to gotowi. Dobrze, teraz zobaczmy, cóż w uczuciach. No, koziorożce, no pięknie, no as kielichów na uczucia, no zobaczcie. Ale dla was ładne karty powyciągałem na ten miesiąc, prawda? Ach, no cóż, rozdzielmy to sobie na osoby szukające partnera oraz na osoby w związkach. Jeżeli jesteś singlem, singielką spod znaku koziorożca, to mój drogi, moja droga, we wrześniu jak najbardziej masz ogromną szansę na to, aby poznać nową osobę. Mało tego, może to być taka miłość od pierwszego wejrzenia. Takie coś, że spojrzysz na tą osobę, czy nawet zobaczysz jej zdjęcie, usłyszysz jej głos i poczujesz motylki w brzuchu, poczujesz się, jakbyś miała piętnaście lat, jakbyś zakochała się w jakimś piosenkarzu, aktorze, czy też w jakimś idolu. Coś naprawdę wspaniałego, coś naprawdę pięknego. Taka świeża miłość, nowa miłość, ale też szczera, gdyż as kielichów mówi o takiej szczerej miłości, prawdziwej, rzetelnej, płynącej prosto z serca. Na pewno jest tutaj zauroczenie. Jak to się potoczy dalej, tego nie wiem, gdyż czasami jest tak, że są relacje, powiedzmy, dobre, wszystko na początku jest fajnie, jest wielka miłość, aż czasem zaczyna się coś psuć. No cóż, samo życie. Ale trzeba cieszyć się chwilą i korzystać z potencjału, jaki daje nam los, z potencjału, jaki daje nam energia, a potencjał jest bardzo dobry. Jeżeli chodzi o osoby w związkach, to również mam tutaj pokazane, że wasza relacja we wrześniu jak najbardziej powinna się poprawić. Widzę tutaj odnowienie jakiegoś uczucia, reaktywację czegoś, co zamarło między wami. Być może dojrzejecie do tego, aby wyjaśnić sobie pewne sprawy w taki sposób, aby był wilk syty i owca cała. Dojść do porozumienia, dojść do, kom- do kompromisu i słuchać się głosu swojego serca. Mam pokazane, że twój partner, twoja partnerka może we wrześniu okazać ci miłość, bądź ty również możesz okazać miłość swojemu partnerowi.
Dobrze, moi drodzy. Teraz relacje międzyludzkie i rodzinne. No, <laughs> no gwiazda. Pięknie, słuchajcie. Fantastycznie. No macie piękne karty, słuchajcie. Nie dość, że horoskop rozszerzony, to jeszcze same najlepsze karty. Relacje międzyludzkie i rodzinne. Fantastycznie, moi drodzy. Karta gwiazdy. Jeżeli chodzi o relacje międzyludzkie i rodzinne, to mam tutaj pokazane szczęście, zadowolenie, spełnienie oraz uzdrowienie tego, co było złe. Być może pokłóciłaś się z przyjaciółką, być może nie utrzymujesz od dłuższego czasu kontaktu ze swoją siostrą. Mam pokazane, że we wrześniu będzie wspaniały moment i cudowna energia na to, aby uzdrowić relacje, które z jakichś przyczyn się popsuły. Bardzo dobry czas do spotkań w większym gronie, co niektóre mm, koziorożce ym, mogą być na jakichś tutaj okolicznościach rodzinnych bądź przyjacielskich w większym gronie osób, typu wesele, chrzciny, urodziny, imieniny, ale bardzo doborowe towarzystwo, towarzystwo osób, które lubicie, które szanujecie, które szanuje was, które was lubi i bardzo dobra, bardzo pomocna energia. Możecie również liczyć na pomoc przyjaciół i rodziny w tym miesiącu. Patrzymy teraz na wyjazdy. Wyjazdy też bardzo dobre. Mamy tutaj szóstkę monet. Dobrze. Jeżeli chodzi o wyjazdy, moi drodzy, to mam tutaj pokazane jak najbardziej wyjazdy będą tutaj możliwe. Mam tutaj pokazane z wyjazdami związane sprawy finansowe, na przykład mm, kupowanie biletów, y, rezerwacja jakichś miejsc. Również tutaj widzę wsparcie finansowe. Być może otrzymacie pomoc finansową związaną z wyjazdem od instytucji państwowych, czy też z pracy dostaniecie jakiś dodatek. Jak najbardziej jest tutaj dobry czas na wyjazdy. Jedynie mam tutaj pokazane to, że zwróćcie uwagę, że jeżeli gdzieś wyjedziecie, abyście nie wydali za dużo pieniędzy, gdyż możecie troszkę poszaleć i wasz budżet po tym wyjeździe zdecydowanie może się zmniejszyć. Zdrowie. Zobaczmy, co w zdrowiu.
Jeżeli chodzi o zdrowie, ja sobie to położyć chcę, dobrze. Jeżeli chodzi o zdrowie, to musicie się przebadać, gdyż mam tutaj pokazane, że coś może być ukryte w waszym organizmie, o czym jeszcze nie wiecie. Być może macie jakieś objawy, jakieś dolegliwości, ale nie wiecie, skąd one pochodzą. To warto się we wrześniu tutaj przebadać, gdyż mogą na jaw powychodzić różnego rodzaju sprawy ukryte, których nie jesteście w pełni świadomi. Również kobiety powinny przy arcykapłance zwrócić uwagę na sprawy kobiece. Jeżeli jakaś osoba spod znaku koziorożca planowałaby dziecko, chciałaby zajść w ciążę, to mam pokazane, że mogą wystąpić problemy z zajściem w ciążę w tym miesiącu. Zobaczmy, jakie ostrzeżenie dla, dla koziorożców. Ostrzeżenie. Moi drodzy, jakie tutaj jest dla was ostrzeżenie? Czyli coś, na co powinniście w tym miesiącu uważać. Uważajcie na oferty. Być może ktoś wam coś nagle zaproponuje i wydawałoby się, wow, jaka fajna oferta, jaka dobra oferta. No nic bardziej mylnego, ktoś może was chcieć naciągnąć. Także jeżeli ktoś chciałby wam coś sprzedać, czy też zaproponować wam jakiś biznes, a intuicyjnie czujecie, że nie jest to dobre, to po prostu w to nie wchodźcie. Jakie może być tutaj również ostrzeżenie dla was? Jakieś problemy z dziećmi, czy też z młodą energią, z młodymi osobami w otoczeniu. Może być tak, że będzie jakiś właśnie problem z dzieckiem waszym, bądź dzieckiem z otoczenia, bądź też na przykład po sąsiedzku. Na zasadzie tego, że wasz sąsiad, wasza sąsiadka ma dzieci, czy też młodzież, które mogą zachowywać się w tym miesiącu wyjątkowo niefrasobliwie, hałasować i to też może wam we wrześniu przeszkadzać. Dobrze, moi drodzy, teraz zobaczmy, co te aniołki chcą wam przekazać, jaka rada. Piękny macie horoskop, super. Bardzo ładny. No sami popatrzcie, jakie ładne karty. Nie ma tutaj żadnych złych, ciemnych kart. A jaka jest rada od aniołów dla koziorożców na ten fantastyczny miesiąc, który jest już przed nimi?
Rada od aniołów dla koziorożców. Już czytamy. Jaka rada? Synchroniczność. Odpowiedź na Twoje modlitwy i pytania przychodzi poprzez synchroniczne wydarzenia. Zwracaj na nie uwagę, aby zwiększyć ich przepływ. Tak oto wygląda ta karta. Jak ona się ma w stosunku do naszego horoskopu. Moi drodzy, synchroniczność mówi o tym, że niebo może dawać Wam wyjątkowo we wrześniu znaki. Na przykład ciągle będziecie widzieć te same liczby, te same godziny, dwudziesta druga dwadzieścia dwa, jedenasta jedenaście. I powiem Wam szczerze, że powinniście zwrócić na to uwagę, gdyż poprzez powtarzające się znaki anioły chcą Wam coś przekazać. Także jak najbardziej oczy miejcie dookoła głowy, gdyż przy tak pięknych kartach prawdopodobnie niebo będzie chciało Wam dać jakiś prezent. Dziękuję Wam ślicznie, moi drodzy, za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Ja tymczasem się z Wami żegnam i życzę Wam, aby wszystko to, co piękne z tego horoskopu, było Waszym udziałem we wrześniu i się spełniło. Trzymajcie się.